Cześć Paweł.
Cześć, witam Cię.
Niektórzy właściciele firm mówią, iż człowiek, pracownik to kłopot. A to zwolnienie, a to wakacje, a to chce podwyżki. Ale wydaje się, że samemu chyba trudno, nawet w jednoosobowej działalności gospodarczej ogarnąć wszystko.
No oczywiście, w ogóle takie myślenie o tym, że pracownik jest obciążeniem, że pracownik jest kosztem, jest po prostu niewłaściwe. Pracownik to ktoś, kto reprezentuje bardzo duży często zasób firmy. Ktoś, dzięki komu firma może się rozwijać. Absolutnie bym zmienił myślenie o tym. Pracownik, który jest źle, można powiedzieć, zarządzany, to kłopot.
Czy to prawda, że my mamy nawet w genach, że działanie zespołowe jest taką naszą ludzką domeną?
Absolutnie tak. Zdobywanie dużych zasobów jest zawsze powiązane z działaniem zespołowym i generalnie cała przyroda działa zespołowo. To nie jest tylko domeną ludzi. Zobacz na mrówki, zobacz na pszczoły, ryby, które pływają w ławicach, ptaki, które latają w kluczu. To wszystko to jest działanie zespołowe, a później dochodzi jeszcze do tego specjalizacja. Wróćmy do tych mrówek. Mamy królową, która składa jajeczka, to mamy również robotnice, które się nią opiekują, ale również mamy mrówki żołnierzy, które pilnują bezpieczeństwa. Jaka to jest niesamowita specjalizacja w tej organizacji, jaką jest mrowisko.
No dobrze, ale nawet jeżeli jest tak, jak mówisz, to jednak zdarzają się sytuacje, że ci pracownicy potrafią dostarczyć mnóstwo kłopotu, nawet jeżeli w jedności siła.
No oczywiście, że tak. Wszędzie tam, gdzie są ludzie, gdzie jest czynnik ludzki, będą pewne konflikty, będą pewne nadużycia. Chodzi o to, żeby umieć zbudować taki zespół ludzi, który właśnie będzie szedł do tego zwycięstwa, do tego sukcesu, gdzie energia w tym zespole nie będzie marnotrawiona na właśnie wewnętrzne starcia, wewnętrzne konflikty, tylko ci ludzie będą działali we wspólnym osiągnięciu danego celu.
Więc jak dobierać sobie ludzi do zespołu?
Istnieją różne typy ludzi w zespole, które będą potrzebne do tego, żeby ten zespół dobrze funkcjonował. Bo wyobraź sobie taką sytuację, że chcesz płynąć gdzieś okrętem i teraz masz na pokładzie 20 sterników, i ani jednego wioślarza i powiedzmy ani jednego kapitana, tak? No to po prostu ta łódka nigdzie nie dopłynie, tak? No musi być sternik, musi być wioślarz, może kilku wiosłujących najlepiej, musi być kapitan, ale przydałby się też kucharz, który zapewni posiłki, zapewni energię tym osobom. Być może przydałby się też lekarz, jakby ktoś zachorował i tak dalej. Czyli generalnie chodzi o to, że różne typy osób w zespole są potrzebne do tego, żeby wykonywać określone zadania. I jeśli budujemy taki zespół biznesowy, to nie każdy ma być liderem. Lider powinien być jeden, to taki kapitan. Powinien być też jakiś specjalista, który ma specjalistyczną wiedzę na dany temat. Powinna być osoba, która jest bardzo skrupulatna, która potrafi wychwycić bardzo dużo błędów. Czasami ludzie boją się na przykład takich osób w zespołach, które są takimi maruderami troszkę, tak? Które szukają dziury w całym. Ale okazuje się, że przy planowaniu określonych projektów, gdzie wszyscy są na hurra optymiści, po prostu wspaniale, to się uda, to taka osoba jest bardzo potrzebna, która zada na przykład niewygodne pytania. Na przykład zapyta, chwileczkę, a co jeśli nam na przykład w trzecim miesiącu nie uda się tego zrealizować, to czy będziemy mieli finansowanie na dalsze kolejne miesiące, żeby ten projekt wdrażać, tak? Albo na przykład, dobra, ale co zrobimy, jeśli okaże się, że na przykład plony będą niższe, albo że coś podrożeje i tak dalej. I wtedy ta osoba powoduje, że zaczynamy się zastanawiać nad tym, co będzie, jeśli coś pójdzie nie tak i możemy się przed tym lepiej zabezpieczyć. Mieć plan B, plan C, czyli każda osoba, nawet taka, która jest takim pozornym hamulcowym, też może się bardzo w takim zespole ludzi przydać.
W którym momencie ten zespół w naszej firmie powinien się pojawić? Już na jej początku, czy dopiero w trakcie trwania i jest on pochodną potrzeb firmy?
No to oczywiście zależy od tego, jak firma szybko się rozwija i przede wszystkim od jej zasobów, jej możliwości. Jestem absolutnym przeciwnikiem zatrudniania armii ludzi już na samym początku. Zdecydowanie lepiej rozwijać biznes stopniowo w miarę pojawiania się nowych możliwości finansowych. Czyli generalnie hołduję takiej zasadzie, że ta osoba powinna zarobić na swoją pensję, powinna zarobić na swoje utrzymanie w firmie. To jest bardzo ważne i bardzo ważna jest również struktura tego zatrudniania tych osób.
Też już kiedyś wspominaliśmy o tym, jak ważne jest, żeby firma rozrastała się nie jak takie kłębowisko, po prostu taki chaos, taki rak biznesowy, tylko rozwijała się w uporządkowany sposób. Tak? To drzewko jest zazwyczaj odwrócone, czyli tutaj mamy zarząd, właściciela firmy, później mamy osoby, które kierują nią. To wszystko jest rozłożone na poszczególne działy w firmie, dział księgowości i sprzedaży, dział kadrowo-księgowy, dział produkcji, dział realizacji projektów i tak dalej, i tak dalej. I następnie ta struktura może być dalej jeszcze rozbudowywana. My tworząc sobie taką strukturę organizacyjną, od razu nie musimy obsadzać wszystkich stanowisk w tej firmie. Rzadko to się zdarza. Czasem bywa tak, że będziemy nawet pracowali sami na kilku stanowiskach jednocześnie, a niektórzy nasi pracownicy będą ogarniali 2, 3 takie stanowiska. Ale w momencie, kiedy firma się będzie rozwijała, tej pracy będzie przybywało, to będziemy wiedzieli, kogo najbardziej nam teraz brakuje i z jakiego działania, z jakiego stanowiska trzeba samemu zejść i oddać je już komuś do realizacji tych zadań, które są tam po prostu wykonywane.
Dużo ludzi to też potencjalnie pierwsze kłopoty, pierwsze niesnaski. Zatem pytanie o asertywność w firmie. Jak ją stosować w praktyce?
W życiu asertywność niesamowicie się przydaje, tak, jako cecha. Chodzi o pilnowanie jakichś granic, ponieważ osoby, które nie pilnują granic, które pozwalają wchodzić sobie na głowę, które można powiedzieć wbrew sobie oddają swoje jakieś zasoby, to nie muszą być tylko zasoby materialne, to mogą być też zasoby na przykład emocjonalne, tak, związane z poczuciem własnej wartości i tak dalej, po prostu marnieją. Marnieją w oczach, źle funkcjonują społecznie. Najzdrowiej funkcjonują takie organizacje, takie jednostki, które tą asertywność zachowują. I asertywność nie oznacza zachowań agresywnych. Asertywność swojego założenia wcale nie jest formą jakiejś agresji. Asertywność to jest umiejętność stawiania granic, ale wcale nie oznacza agresywnych zachowań. Wręcz przeciwnie. Asertywność nie oznacza agresji. Asertywność to jest forma takiej siły spokoju, gdzie stoimy przy swoim, gdzie pilnujemy swoich granic, Nie pozwalając skubać się i nadużywać naszych zasobów, naszego czasu, naszych emocji i tak dalej.
Coś mi się, Paweł, zdaje, że z ciebie to jest dobry szef, ale o przywództwie porozmawiamy w kolejnym naszym odcinku, a tymczasem zapraszamy na warsztaty.
Na warsztaty Holistyka w biznesie poświęconym sztuce budowania zespołów.